Cześć, tu Keto Polka. Witam Was serdecznie na kanale i zapraszam do oglądania odcinka, w którym wyjaśnimy sobie kilka podstawowych pojęć związanych z dietą ketogeniczną. Porozmawiamy sobie o tym, czym jest ketoza, co to jest ketoadaptacja, co to są makroskładniki i jak powinny właśnie w diecie ketogenicznej wyglądać. A na koniec pokażę Wam jakiś prosty posiłek sporządzony właśnie zgodnie z zasadami diety ketogenicznej. Jeżeli taka tematyka Was interesuje, to serdecznie zapraszam do dalszego oglądania. Niezależnie od tego, jaki sposób żywienia wybraliście, mówiąc inaczej, jaką dietę obecnie stosujecie, to głównym celem tego, że jecie, jest, a przynajmniej powinno być, odżywienie organizmu. I tutaj dochodzimy do pierwszego pojęcia, czyli składniki odżywcze. Składniki odżywcze to makroskładniki, czyli białka, tłuszcze i węglowodany, a także witaminy i mikroelementy. Witaminami i mikroelementami zajmiemy się w osobnym odcinku, bo im warto poświęcić troszkę więcej czasu. Natomiast dzisiaj skupimy się na makroskładnikach. Każdy z tych makroskładników jest nośnikiem energii, co znaczy, że dostarcza do naszego organizmu określoną ilość kilokalorii. I tak, jeden gram białka dostarcza nam cztery kilokalorie, jeden gram węglowodanów dostarcza nam również cztery kilokalorie, natomiast jeden gram tłuszczów to aż dziewięć kilokalorii. Chociaż każdy z makroskładników jest nośnikiem energii, to jednak w praktyce wygląda to tak, że nasz organizm najczęściej białka traktuje głównie jako budulec, natomiast energię czerpie z węglowodanów albo z tłuszczów. Przez lata w tradycyjnym modelu żywienia, takim najbardziej rozpowszechnionym, właściwie niemalże na całym świecie, przyjęto zasadę, że prawidłowo skomponowana dieta to jest taka dieta, gdzie głównym źródłem energii dla naszego organizmu są węglowodany. I dlatego to właśnie węglowodanów powinno być najwięcej w naszej diecie. Od kilku, kilkunastu lat coraz większą popularnością zaczynają się natomiast em, cieszyć inne sposoby żywienia, inne modele żywienia.
Low carb, high fat, czyli niskowęglowodanowe i jednocześnie wysokotłuszczowe.
Czas na kolejne pojęcie, dieta ketogeniczna, a inaczej dieta ketogenna. Dieta ketogeniczna to taka, której zadaniem jest wprowadzenie naszego organizmu w stan ketozy odżywczej. Ketoza odżywcza to taka sytuacja, w której nasz organizm zmienia paliwo i zaczyna w głównej mierze czerpać energię z tłuszczów. Tych, które dostarczamy w posiłkach, ale także tych, które tam gdzieś się zmagazynowały w różnych miejscach naszego ciała. Proces przestawiania się naszego organizmu na nowe źródło energii nazywamy ketoadaptacją. To jest dość skomplikowany proces, który według różnych źródeł e, może trwać od kilku tygodni do nawet e, kilku miesięcy.
Wszystko zależy od tego, w jakim stanie był nasz organizm, kiedy zaczęliśmy przygodę z dietą ketogeniczną, czyli jak wyglądało nasze zdrowie metaboliczne, jakie diety dotychczas stosowaliśmy. To wszystko determinuje czas, w którym nasz organizm w pełni przejdzie proces ketoadaptacji. Co zrobić, żeby wejść w stan ketozy? No przede wszystkim musimy bardzo ograniczyć węglowodany. Takie wzorowe makro na adaptacji do diety ketogenicznej wygląda następująco. pięć procent energii ma pochodzić z węglowodanów, dziesięć do piętnastu procent z białek, natomiast resztę energii, resztę naszego posiłku każdego mają stanowić różnorodne źródła tłuszczów. A co z makroskładnikami po adaptacji? Wszystko zależy tak naprawdę od tego, jaki cel jest Waszej diety. Możecie po tych kilku, kilkunastu tygodniach trochę podnieść węglowodany. Możecie trochę podnieść białko. Ja zachęcam Was do tego, żeby próbować. Oczywiście wiecie, no nie, nie skokowo, tylko, tylko tak z głową, tylko rozsądnie. Zobaczcie, jak będziecie się czuli i na tej podstawie podejmijcie decyzję. Zawsze możecie wrócić do makro z okresu adaptacji, jakby tutaj też nic nie stoi na przeszkodzie. A czy trudno jest przygotować posiłek zgodnie z dietą ketogeniczną? Słuchajcie, i tak i nie. Na pewno wymaga to pewnej wprawy, dlatego ja Wam bardzo serdecznie polecam, szczególnie w początkach przygody z dietą ketogeniczną, żeby korzystać sobie z jakiejś aplikacji. Można je, słuchajcie, ściągnąć za darmo, tam wpisać sobie swoje zapotrzebowanie kaloryczne, ustalić procentową ilość właśnie makroskładników i tam nam się ładnie pokaże, ile gramów jakiego makroskładnika powinniśmy w ciągu dnia do naszego organizmu dostarczać. Słuchajcie, wraz z upływem czasu oczywiście nabierzemy doświadczenia i na oko będziemy mogli ocenić, czy ten nasz posiłek jest skomponowany zgodnie z zasadami diety ketogenicznej. Wtedy to liczenie już nie będzie nam takie niezbędne, takie potrzebne. Natomiast myślę, że na początku przygody z dietą ketogeniczną warto jednak jakąś tam kontrolę nad rozkładem tych makroskładników mieć. Więc co, moi drodzy, wydaje mi się, że jak na jeden odcinek to jest całkiem sporo wiedzy. Jeżeli tutaj znaleźliście jakieś przydatne dla siebie fajne informacje, to bardzo proszę, zostawcie łapkę w górę, kliknijcie dzwoneczek, zasubskrybujcie kanał. Możecie mnie też odwiedzać na profilu na Facebooku Keto Polka, zapraszam serdecznie. Tam znajdziecie linka do, do mojego bloga, gdzie jest również sporo przepisów ketogenicznych. Na koniec, tak jak obiecałam, zabieram Was do kuchni, żeby pokazać Wam jakiś tam prosty posiłek stworzony właśnie zgodnie z zasadami diety ketogenicznej.
I to jest moja dzisiejsza kolacja, czyli burger wołowy zapieczony z cheddarem i odrobiną majonezu oraz sałatka. Na ekranie widzicie, jakie to danie ma kalorykę i jakie ma makro w gramach i w procentach.
I to już wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.